Cześć! W momencie, jak oglądasz ten film, prawdopodobnie jesteś już po maturze z polskiego. Mam nadzieję, że poszło w miarę dobrze. I jutro czeka Cię egzamin z matematyki. Tak, tej strasznej matematyki, która jest taka przerażająca dla wszystkich. Ale no, nie ma się czego bać. Jeżeli się nauczyłeś podstawowych rzeczy, plus przejrzałeś sobie troszeczkę arkuszy maturalnych i umiesz zrobić te zadania, to nie ma się czego obawiać. Życzę Ci po prostu, żebyś ten usiadł po prostu do tej matury, też przez te 3 godzinki, które masz czasu, rozwiązał wszystko, co potrafisz najlepiej. Mam nadzieję, że materiały, które umieszczałem na kanale, przydały Ci się w jakimś stopniu. Od siebie mogę tylko powiedzieć, że trochę żałuję, że tak mało, że mogłem, zawsze jest takie poczucie, że mógłbym więcej, że mógłbym lepiej, może mógłbym coś lepiej wytłumaczyć, może mógłbym więcej zadań przerobić, może więcej działów przerobić, ale zawsze jest takie poczucie, kiedy jest ta godzina próby, mamy taką świadomość, takie poczucie, że można byłoby lepiej. Oczywiście zawsze można zrobić coś lepiej, ale musimy sobie radzić z tym, co mamy. Pamiętaj o tym, że niezdana matura to jeszcze nie koniec świata. Jeszcze będzie termin sierpniowy, do którego możemy się jeszcze lepiej przygotować. Zawsze można przystąpić za rok i mieć dodatkowy rok nauki, ale wierzę, że nikt nie będzie miał takiej konieczności. Jeżeli trafiłeś na ten kanał już w momencie, jak piszesz maturę, no to co mogę powiedzieć? Zapraszam do pozostania na kanale, gdyż content, który będę wrzucał, nie będzie tylko i wyłącznie dotyczył zakresu szkolnego, ale będę starał się różne ciekawostki pokazywać, analizować jakieś memy matematyczne, jakieś zagadki, które się pojawiają na wszelkiego rodzaju portalach społecznościowych lub agregatach memów. Czasem będę starał się humorystycznie do pewnych rzeczy podejść. Na pewno na coś trafisz ciekawego, co Ci się będzie mogło spodobać. Jeżeli uważasz, że materiały były pomocne, to powiem tylko tyle. Będą jeszcze lepsze i jeżeli znasz kogoś, kto będzie pisał maturę za rok, za dwa, za trzy, albo na przykład za rok dorobisz się potomka i za 18 lat on będzie pisał maturę, to jeżeli uważasz, że materiały były dla Ciebie pomocne, to co mogę powiedzieć? To proszę tylko i wyłącznie, żebyś polecał dalej. Jeżeli trafiłeś na kanał jeszcze nie pisząc matury, kiedy ten strach dopiero jest za rok, za dwa, za trzy, no to tym bardziej zapraszam do zostania, gdyż no, te materiały będą coraz, coraz to lepsze. Jak naprawdę kanał założyłem może 3 miesiące temu. Troszeczkę myślałem, że to nie pójdzie. Z każdym filmem się rozkręcam coraz bardziej i mam nadzieję, że będę mógł tworzyć coraz lepsze materiały dla Was. Jak to oglądasz, to już daj sobie spokój z nauką, zrelaksuj się, obejrzyj sobie film, nie wiem, poukładaj puzzle, ułóż klocki jak lubisz, wyśpij się porządnie, bo to jest bardzo ważne. Tak naprawdę często bagatelizujecie to, ale pójście na egzamin wyspanym, najedzonym, w dobrym nastroju, to jest naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo. Matura to jest maraton. 3-godzinny maraton rozwiązywania zadań, gdzie rozwiązujecie wszystko, co żeście się nauczyli w ciągu tych 3-4 lat edukacji. Od siebie mogę życzyć tylko i wyłącznie powodzenia.
Zarówno dla tych, którzy się nauczyli, czyli żeby mieli maksymalnie możliwie najwyższy wynik, jaki są w stanie uzyskać, a dla osób, które wiedzą, że są nienauczone, to życzę, żeby jakoś się tam udało ustrzelać, coś napisać, żeby przebrnąć na te 30%. Ode mnie to wszystko. Cześć i do zobaczenia w przyszłych materiałach i przede wszystkim powodzenia!